Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej.
No niechlubna rocznica, ale oddajemy w ten sposób też hołd tym wszystkim, którzy w stanie wojennym ponieśli śmierć, czy byli represjonowani, czy z różnych innych względów ponieśli, ponieśli straty. Dlatego to dzisiaj im oddajemy cześć. Nie świętujemy wprowadzenia stanu wojennego, ale oddajemy cześć którzy, tym osobom, które w tym czasie działały, ucierpiały. Tu w tym miejscu, gdzie jesteśmy, symbolicznym miejscu, gdzie odbywały się msze za ojczyznę, gdzie, gdzie też i S B C i ZOMO ścigały naszych kolegów. No i tutaj też często trafiali ludzie do więzień z właśnie z po mszach za ojczyznę, które odbywały się w Kościele Opatrzności Bożej w Bielsku Białej. Także symboliczne miejsce, stąd też dzisiaj w tą rocznicę tutaj oddajemy im hołd.
Tablica, przy którą stoimy, została odsłonięta dokładnie piętnaście lat temu, w dwudziestą piątą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Upamiętnia ona wszystkich, którzy walczyli o wolną Polskę, który, i tych, którzy za nią cierpieli, zwłaszcza w tamtych latach, czyli po trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Oczywiście miejsce nie jest przypadkowe. Kościół Opatrzności Bożej w Białej, przed którym stoimy, był w latach stanu wojennego praktycznie taką bazą Solidarności. Był pierwszą świątynią Solidarności w tym mieście, zarówno w Białej, jak i w Bielsku. To tutaj co miesiąc były odprawiane msze za ojczyznę, którym przewodniczył ksiądz prałat Józef Sanak. To tutaj, przy tej parafii, działał biskupi Komitet Pomocy Więzionym i Internowanym. Komitet, który swoją opieką objął ponad sto pięćdziesiąt rodzin osób represjonowanych w stanie wojennym.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
A to było, było dla nas wszystkich no, szokiem. Jeszcześmy wtedy nie wiedzieli na początku, jak to się będzie działo. Później już dowiedzieliśmy się, że koledzy są aresztowani, internowani. Ja akurat uniknąłem, uniknąłem tego najgorszego, ale myślę, że później czy już sama działalność w zakładzie pracy, gdzie, gdzie byliśmy od razu szykanowani, pozamykane od razu z biura Solidarności, zabrany sztandar Solidarności, dokumenty niszczone, zabierane. No to były te pierwsze działania, działania sił bezpieczeństwa i tych, którzy, którzy no odpowiadali za wprowadzenie stanu wojennego.
Mówiąc szczerze, to byliśmy wszyscy przerażeni wtedy. Wojsko na ulicach i czołgi robi swoje. Chociaż przeżyłem wojnę drugą światową, bo <laughs> jestem przedwojenny, że tak powiem, to jednak to, jednak to było wrażenie olbrzymie. Olbrzymie wrażenie. I Skutki później tego były też olbrzymie. No w Katowicach mieliśmy przecież kopalnię Wujek, prawda, i największe, największy tam opór postawiony przez górników, opłacony dziewięcioma, śmiercią dziewięciu górników na tym. No więc były to bardzo, bardzo tragiczne dni.
Będziem Polakami.